Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna, Runiczne Miejsce Mocy. Piątek, szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Patrzymy sobie, jaka energia na dziś. A dziś powinien na kanale się pojawić e, czytanko na przyszły tydzień od dziewiątego do piętnastego. Także zapraszam już teraz. E, patrzymy, kochani, e, co nam dzisiejszy piątek przyniesie. Niech ten przekaz będzie zrozumiały dla każdego Ciebie, niech przepełnia mnie miłość bez szkody dla każdego Ciebie, żeby był, żeby przewodnicy duchowi, Archanioł Michał, Archanioł Ezarchai byli obok mnie podczas tego przekazu. I sprawdzamy. Sprawdzamy, kochani, sobie jaka energia na piątek, szóstego wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, szóstego wrzesień. Patrzymy. Nie odwróciło się. Patrzymy na piątek, jaka energia. No, za dużo nie zobaczymy dziś. Mamy wyrt, a więc dzisiaj tak naprawdę może wydarzyć się wszystko, kochani. Jeżeli wyrt wyszła, no to chciała, żebyśmy zaakceptowali to, co przyjdzie dzisiejszego dnia, żebyśmy, żebyśmy skorzystali z tego, co, co przyjdzie. Jest to właśnie runa, jak wiecie, że może wydawać, wyda-, może zdarzyć się, zdarzyć się tak naprawdę wszystko. Tutaj działa wszechświat, tak? Tutaj, tutaj warto otworzyć się na to, co przyjdzie, przyjąć wszystko z otwartym serduchem. Jest to runa karmy. Jest to dzień, w którym czeka nas zmiana. Należałoby przyjąć to, co przyjdzie, bo przyjdzie coś nowego, przez co będziemy mieli szansę doświadczyć nowych rzeczy. Jest to taki życiowy moment, w którym tak naprawdę może się wydarzyć wszystko i należałoby się temu poddać.
Także warto tutaj zaakceptować swoje przeznaczenie i, i wejść w to, co przyjdzie, tak? Odważyć się, skorzystać, otworzyć się. Tutaj warto nie mieć takiego dziecinnego podejścia do życia. Wirt też przestrzega przed taką, no może niekoniecznie dobrą radą, więc tutaj trzeba by było też y, uważać. Ale ogólnie dzień, w którym może się wydarzyć tak naprawdę wszystko. I żebyśmy tutaj z otwartym sercem przyjęli to, co, co przyjdzie, mówi Wirt. Nie jest to dobry dzień na, na stawianie run, tak. Tutaj runy ukryły przesłanie. I sprawdzimy sobie przekazy jeszcze od słowa mocy na dziś. Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i którego jest, i które jest moim prawem. A więc pięknie, właśnie coś się tu tworzy. To jest taki życiowy, życiowy moment. Coś tutaj będzie się działo poza naszą siłą, poza naszym działaniem. Czy coś przyjdzie losowego. Dziś coś, co jest owiane tajemnicą. Daniel, jestem aniołem opiekuńczym związków małżeńskich i właśnie teraz jestem przy tobie. A więc opieka jest. Mhm. Archanioł Rafał, uzdrowienie i obfitość spływają na ciebie. Coś pozytywnego przyjdzie, kochani. Warto się temu poddać.
Błogosławiona zmiana. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Tutaj coś wielkiego przychodzi, kochani, w piątek. Dziś e, do nas. Należałoby to przyjąć z wewnętrzną zgodą. Jest to odgórne, jest to karmiczne i tutaj e, my na to za bardzo nie mamy wpływu. Ważne, żebyśmy to przyjęli, żebyśmy przyjęli to e, z wewnętrzną, z wewnętrzną zgodą. O tym mówi tutaj, mówią tu runy. Patrzę spod spodu. E, dwie runy e, nowych początków. Ogólnie trzy runy zmiany. Ehwaz też mówi o zmianie. E, Fehu nowym początku i Berkano narodzinach nowych pomysłów. E, też nowym początku, nowym życiu. Coś tutaj nowego, wielkiego, jakaś zmiana. Może być w postaci właśnie jakiegoś nowego projektu, jakiegoś nowego, jakiegoś nowego tutaj nowego życia. Może narodzi się dzieciątko u kogoś, albo ktoś się dowie, że jest w ciąży. A tutaj też zmiana, jeśli chodzi o sferę finansową też, albo właśnie tutaj coś nowego. Albo no coś tutaj przyniesie, przyniesie nam, nam wyd, ale jest to pozytywne, kochani, pozytywne, także otwórzmy się na to, bo przychodzi jakaś ważna życiowa zmiana i przyniesie, przynosi nam wielkie błogosławieństwo. Coś pięknie na naszą korzyść się zmieni w naszym życiu. Ważne, żebyśmy to przyjęli z otwartym sercem i zaakceptowali to nasze e, przeznaczenie. Wszystkiego dobrego, pięknego piątku, kochani. Życzę tej zmiany, tej pozytywnej zmiany. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.